Siemka, to eMKa, witam Was na kolejnym odcinku serii od zera do Europejczyka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym takim aspekcie bardzo ciekawym nowej aktualizacji. Mianowicie tego, co wchodzi na serwery trzeciego lutego, czyli już niedługo, półtorej tygodnia nam zostało. Możecie sobie dalej testować to na test serwerze, bo wróciło. I ja skorzystałem z tej opcji i słuchajcie, wbiłem do dwóch mistów surowcowych. Tak jak macie tutaj rozpisane, że one spawnią się tylko na tych hotspotach surowcowych, czyli na tym małym bądź średnim. Właśnie, ten średni oczywiście jest z takim plusikiem. No i teraz mogą występować w dwóch rodzajach, czyli może być taki malutki, jednoosobowy, albo może być taki dla kilku osób. W sensie pozostaje wejście i tam może kilka osób jakoś tam wejść, no to jak, coś takiego. Testowałem to solo, więc dokładnie wam nie powiem, jak wygląda to wchodzenie przez kilka osób. Ale słuchajcie, co tam można spotkać ciekawego? Jak wbiłem z tego solo, z małego hotspota, to spotkałem taki bardzo mały miścik, w sensie bardzo mała mapa, ale na niej było, jeśli dobrze pamiętam, dwadzieścia trzy spoty surowcowe, siódemkowe. I to pełne były. dziewięć na dziewięć, osiem na dziewięć, bo każdy sprawdzałem. Surowcem dominującym w takim miście surowcowym jest ten, który był na hotspocie, z którego weszliście. Czyli jak weszliście z hotspota rudy, to w środku będzie dominacja rudy, po prostu. dwadzieścia trzy spoty to całkiem sporo, nie? I powiem wam, macie około ośmiu minut w takim, żeby to ogarnąć. Około ośmiu minut, może do dziesięciu maksymalnie, bo tak mniej więcej liczyłem. Więc jeśli macie ósemkowe zbieractwo, to prawdopodobnie wszystkie takie surowce siódemkowe zdacie radę opędzlować. Ale jeśli nie macie, no to będzie ze smutkiem trzeba całkiem sporo hajsu tam zostawić. Dobra, ale to by był mały. A udało mi się wejść jeszcze chyba do dużego, bo wszedłem z tego właśnie średniego hotspota, czyli tego większego, właśnie tego z plusem. I tam, słuchajcie, na piątkowej mapie, czyli na tym hotspocie nie było więcej niż piątkowy surowiec. Wszedłem do mista surowcowego, w którym było pełno marmuru. Dosłownie. dwadzieścia chyba osiem spotów ósemkowego surowca, głównie marmuru. Rozumiecie to? Z piątkowej mapy na coś takiego. No i teraz właśnie to, co jest w środku, to zależy od koloru tego mista. Czyli jeśli jest zielony, no to będzie tam średniawo. No ale fioletowy, no to już było grubo. Więc enchanty tego wejścia rzutują bardzo mocno na to, co znajdziecie w środku, jak fajne surowce. No i tam to już na pewno nie dałbym rady, nawet na ósemkowym mocnym zbieractwie ze mocnymi speckami, czy nawet spotkami na zbieractwo, nie dałbym rady przerobić wszystkich tych spotów. No po prostu fizycznie by nie dało rady. No i wydaje mi się, że to był właśnie ten większy, że tam więcej osób mogłoby z tego samego wejścia po prostu wskoczyć. I te wejście powinno wtedy pozostawać też dłużej. No, mapa oczywiście była znacznie większa niż na tym pierwszym, więc tam troszkę już zajęło mi objechanie. Do takiego zagłębienia można było wjechać i tam multum surowców było nagromadzone w jednym miejscu. Dosłownie jakbyśmy ucięli z openki taki kawał mapy, właśnie z takim spotem surowcowym, który naturalnie się pojawia i wsadzili w to miejsce, tylko obłożyli go bardzo dużą ilością surowców. Mapa jest na tyle mała, że myślę, że praktycznie jest niemożliwe, żeby kogoś tam zabić, jeśli ktoś normalnie gra. Że dosłownie praktycznie zawsze da się dobiec do wyjścia. W sensie w tym solowym, tym co pierwszy pokazałem, oczywiście tam nikt nam nie wejdzie, ale w tym drugim prawdopodobnie już może. Więc jeśli ktoś nam wejdzie, ewentualnie chciałby nas zabić, chociaż wątpię, żeby taka sytuacja często miała miejsce jednak, bo raczej będą osoby tam polować, które chcą pozbierać, a nie chcą pozabijać, no to prawdopodobnie i tak uciekniemy, bo jest tak bardzo blisko do wyjścia. Dosłownie na jednych długich butach, takich zbierackich, czyli butach górnika na przykład, powinniśmy dobiec do tego wyjścia. Jeśli chodzi o innych zbieraczy, no to mogą nam tam wejść, ale surowca powinno być tyle, że i tak damy radę wszyscy się zająć swoją robotą i nikt nikomu nie będzie przeszkadzał. Także oczywiście na tych ósemkowych, na tych niższych, no to już tutaj może być jakieś wtrącanie się, bo jednak powinniśmy zdążyć to opędzlować przed czasem. Więc moim zdaniem bardzo fajna mechanika, bardzo może być lukratywna, bo jeśli wejdziecie tam i naprawdę macie czym zbierać, to naprawdę możecie wynieść kilka, kilkanaście milionów nawet z takiego czegoś. Patrzyłem w porównaniu, jak to wygląda, bo tam wszędzie były pełne te surowce. Poszedłem na zwykłego mista i tam nie było pełnych. Na zwykłym miście były na przykład po sześć, po pięć, po cztery na dziewięć, więc to, że to jest test serwer i to sobie leży i nikt tego nie zbiera, to i tak misty zbierackie miały w sobie dwa razy więcej surowca niż te zwykłe misty. W sensie w każdym spocie. Także tu i tak powinno być lepiej niż takie, wiecie, co tam znajdujemy dwa na dziewięć, trzy na dziewięć, to tam pewnie będzie na przykład w takim mieście zbierackim sześć na dziewięć, nie? To to i tak jest dobrze. No dobra. Ale jaka tutaj jest mała zagwózdka? Żeby znaleźć te dwa misty, to ja jeździłem ponad godzinę. Weźcie pod uwagę, że mamy test serwer, na którym prawie nikt nie gra.
Wszędzie walają się jakieś legendarne misty po opence. A żeby znaleźć taki mist zbieracki, to trzeba było cały czas jeździć, nic innego nie robić, tylko jeździć, jeździć, jeździć po tych spotach. Cały czas wyskakiwałem z tego portalu, no naprawdę kupę siana tam bym zapłacił normalnie, żeby tak sobie skakać. I znalazłem tylko te dwa w ciągu tam ponad godziny. Naprawdę będzie mega trudno coś takiego znaleźć, jeśli będą w tej samej częstotliwości występować co teraz. Więc tak bym się nie napalał na to. Okej, bardzo fajna mechanika, podoba mi się, tylko że będzie bardzo ciężko się do tego po prostu dostać. To chyba by było na tyle dzisiaj, także mam nadzieję, że spodoba wam się ta mechanika, bo jest okej, jest taka nagradzająca. Osoby, które jeżdżą po tych hotspotach zbierackich, będą miały możliwość znalezienia takiego skarbu. Bo jeśli jeździmy sobie po obozach P V E, czyli zabijamy sobie mobki, to też mamy okazję znaleźć sobie skarb. Możemy znaleźć mapę do Bosslayera. I możemy w dungeonie na przykład znaleźć złote skrzynki, prawda? I tam może być parę milionów. No czemu nie? Więc jak gracze P V E coś takiego mają, bijący mobki, to gracze, którzy zbierają, też są w tym momencie w podobny sposób nagradzani. Bo oczywiście nie mamy gwarancji, że tam będą ósemkowe surowce, mogą się też trafić szóstkowe. I to będzie po prostu taki, pozbieramy sobie na bezpiecznie, ale nic wielkiego. A może się właśnie taki jackpot trafić i możemy wyjść grubo. No nic, dzięki, że wpadliście dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Na Twitchu oczywiście, bo zapraszam was na live'y. I pamiętajcie, powiedzcie mi po update'cie, jak już będzie ten trzeci luty i będziecie zbierać, pochwalcie się, nie zapomnijcie, w komentarzach pochwalcie się, jakie mieściki udało wam się złapać, jakie tam surowce i ile kasy z nich wyciągnęliście i właśnie ile na ile było tych surowców już na tym właściwym serwerze. To co, do następnego!